W dniu dzisiejszym przyjechała do mnie ekipa z Gliwic. Mój kolega Zbyszek Palimaka jest takim prowadzącym tutaj kolegów. O właśnie, kurde. Jeszcze sobie robię pamiątkowe zdjęcie do Muscular Development. Kolega w czerwonej koszulce będzie prawdopodobnie startował w Mistrzostwach Polski. Będziecie go mogli zobaczyć na moim stoisku czternastego kwietnia. O, tutaj mały dzidek się przyplątał. No zaraz go będę uczył pozować, bo y, pomimo tutaj dobrych przygotowań, no to będą no zapewne bardzo duże braki y, w technice pozowania, co się y, później liczy na scenie, bo można się źle sprzedać i przegrać z jakimś naprawdę słabo przygotowanym zawodnikiem, który, który, który będzie się bardzo dobrze ustawiał do światła, krył swoje złe strony, yy, nadrabiał uśmiechem, no bo to też aparycja jest ważna. Yy, Często ludzie się gubią, robią miny, są przestraszeni, stoją nie tak, kręcą się, sprawiają wrażenie jakichś przestraszonych, podminowanych, wręcz chcą uciec stamtąd. No i to wszystko tak się kończy, że sędziowie to widząc, oceniają tą osobę, która się prezentuje lepiej, no to wiadomo, że to polega na prezencji w dużej mierze. Jest to sport niewymierny i później są pretensje, no bo wyglądał lepiej, dużo lepiej na przykład, no ale źle się ustawił, nie te kąty, nie te ręce, nie te ustawienia. No i przegrywa, no. Jest na przykład, miałby, mógłby być na drugim, nawet pierwszym miejscu, się okazuje, że jest na piątym, a nawet dalej, no i wtedy jest rozpacz, no. I, nie, i szuka się winnego, po prostu każdy się czuje pokrzywdzony. No ten, co jest lepszy, no, <laughs> czuje się lepszy, no. Może się nie czuje lepszy, no ale miał lepsze miejsce, no chyba o to chodzi. No generalnie to, co się robi na siłowni, to jest całkiem odmienne od tego, co się dzieje na scenie, więc e, prozaicznie do tego naszego wysiłku i tego dietetycznego podejścia jeszcze tutaj trzeba pewne zdolności artystyczne zachować. No bo niestety, no, wszystko ma, wszystko ma y, znaczenie. No zobaczcie, teraz ja mu przestawię ręce, ustawię głowę, jak dużo lepiej będzie to wyglądało. Znaczy też źle jeszcze nie rozpina pleców. No i automatycznie ręce są dużo większe, a były mniejsze i był zwinięty, do tego się kiwał, jakby był jakimś kiwaczkiem, co na scenie bardzo źle wygląda. Obserwator jest dużo dalej, sędziowie siedzą niżej, trzeba się do nich pochylać, ale to każdy z Was wie.